Cześć, cześć, tutaj SirQuantum. Niestety łódka tam jest w tle, ale ja im tę łódkę wypożyczam, więc no. A więc dzisiaj chciałem wam pokazać mój jacht, ale mój czyściciel kluczy czyści mi właśnie klucze, a nie będę dotykał brudnych kluczy. No i yy, za piętnaście minut jestem umówiony do yy, wykwintnej restauracji, gdzie będę jadł steka posypanego złotem. Nie, nie chcę, żeby tam ta łódka tam była. Mm. Yy, a więc no idę do portu, żeby wam pokazać to. A nie, to tam. A więc to jest moja prywatna wyspa. Wybrałem ją, ponieważ jest ogromna i ma te góry. No i tam są domy mojej służby. Też czyściciel kluczy tam mieszka, a tam daleko na tej górze jest lądowisko moich helikopterów oraz samolot. No weź ty już przestań takie. Yy, a więc już doszedłem do portu, ale nadal, czyściciel kluczy nadal czyści moje klucze. Długo mu to zajmuje całkiem. Yy, tam oto są moje jachty. Yy, ten czarny, ten po prawo, to jest mój główny jacht. Ten czarny po lewo to jest mój zapasowy jacht. Ten po prawej, yy, tego zapasowego czarnego, to jest mój jacht, gdyby yy, czarny jacht zatonął. Tamten yy, po prawej głównego jacht to mój jacht, yy, gdyby zapasowy, zapasowy zapasowego ja, zapasowy jacht, yy, zapasowy zapasowego jachtu mi się nie podobał. Yy, Kolejny po prawej to jest jacht, który by... W sumie nie wiem, po co go mam, ale może być. Tam kolejnych nie widzę. Ten... Te po lewej tam. Te dwa po lewej koło tego małego czarnego to są moje jachty na zimę.
A tamte sobie kupiłem tak dla przyjemności. Zaprosiłem też tutaj kilka gości, ale tylko na pół godziny, żeby zobaczyli moją wyspę, mój jacht. No i to tyle. Teraz już muszę iść do tej restauracji, ponieważ muszę iść do tej restauracji. No to to już koniec tego odcinka. Dajcie subskrypcję i łapkę w górę. No i to tyle. No i pa w kolejnym odcinku, albo nie, albo coś. No i tyle. Jestem taki bogaty. Zwracaj się do mnie, wasza wysokość.
Chcesz, żebym się do ciebie zwracał, wasza wysokość. Zgadza się?
Tak.
Jasne. Od teraz będę się do ciebie zwracać, wasza wysokość.